Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Marty. Standardowo witam się z wami ja, czyli Klaudia, i standardowo wita się z wami Marta.
Ja, czyli Marta.
Powiedz, gdzie jesteśmy, co tu robimy i z kim gramy.
Jesteśmy w Koninie, zagramy z Medykiem 2 Konin. I słuchajcie, tak się zastanawiałam od wczoraj. To jest chyba mój pierwszy mecz, gdzie pojechałam, ale w ogóle nie jestem wpisana w protokół jako zawodniczka i nie zagram. Dziwnie.
Dziwnie, nie? Dlaczego masz taką koszulkę?
Tyle lat. Tak, jestem dzisiaj sztabowcem. I mediami, i wszystkim naraz.
A mówiłaś już? Mówiłaś, dlaczego nie zagrasz?
Nie mówiłam, bo jeszcze wiesz, jeszcze no, dopiero powitanie nasze, tak?
A, jeszcze nie widać, tak?
Nie wiem, chyba widać, nie? Drugą stronę mi wyrywali ósemek. Na szczęście więcej ósemek nie mam, więc teraz się przemęczę tydzień i będzie dobrze.
I tak jak Marta miała zęby mądrości, tak już nie ma żadnego. Przykro mi.
No i stałam się mądrzejsza, na pewno bez tych zębów teraz będę mądrzejsza.
Tak naprawdę to dlaczego zęby mądrości?
No bo one wyrastają w takim okresie, gdzie człowiek dorasta i się staje mądrzejszy. Tak gdzieś przeczytałam. Dajcie nam znać, czy to jest właśnie ta teoria. W ogóle kurczę, kochani, co się przemęczyłam z tymi zębami. Słuchajcie, poszłam, zrobił mi znieczulenie pan dentysta, którego pozdrawiam, pewnie nie ogląda, ale pozdrawiam. I górę mi wyrwał od tak, rachciach.
Dlatego, że górne zęby, górne ósemki się wyrywa podobno łatwo.
Tak, ale słuchaj, z dołem myślałam, że też nie będzie problemu. A tutaj półtorej godziny, słuchajcie, spędziłam na fotelu, bo ona nie chciała wyjść, bo się gdzieś zahaczyła, jakiś podwójny korzeń. Ja już płaczę, ten dentysta też już prawie płacze, bo nie może tego wyrwać. Na trzy części mi podzielił, wyciągnął te dwie i tej jednej nie może. No masakra, masakra, naprawdę.
Powiem
Popłakałam się dwa razy i nie było fajnie i bolało i trzy dawki znieczulenia były.
ci, że nie wiem, czy mnie nie udziabała osa.
Klaudusia, ty nie umieraj tu teraz, bo ja dzisiaj nie gram i nie mogę cię zastąpić.
Nie, uczulenie na osy chyba nie mam, bo mnie kiedyś też udziabała, ale masz cebulę?
No nie w tych spodniach. Idziemy do szatni i sprawdzimy, czy Klaudia przeżyje. Jak myślisz?
Czemu? A czemu?
Jak obstawiasz? Przeżyje czy nie przeżyje?
Czemu nie przeżycie?
Bo mówi, że ją osa dziabnęła.
Gdzie?
Wiesz co?
Pokaż. Przeżyjesz.
Ale czułam takie kąśnięcie.
Będziesz żyć.
Może ona mnie ugryzła, a nie żądło.
No, może była głodna, chciała coś.
Jestem taka słodka, że lecą do mnie osy.
O?
Kochani, jest 8:10, przyjechał nasz bus, ale ta godzina nie sprzyja. Trener się mnie pytał, czy my mamy białe stroje, bo ja jej niby zabierałam. Ola też niezła, bo powiedziała, że zawsze nam wody braknie, mimo że zawsze nam wody zostaje. I jest pytane w szatni, kto chce zabrać wodę, bo jest za dużo. Kochani, no trener pijany dzisiaj. Trener pijany.
Trener pijany.
Ty chyba jesteś śmieć.
Widać po oczach.
Co masz? No i co?
Pokaż trenerowi, że masz biały.
Gratuluję. Dzień dobry, witam. No gratuluję, ty. Prawie zdążyłaś.
A sprawdzałaś, czy masz? Czy wszystko mam bardziej? Widzę, Oliwia, że wracacie do tradycji.
Co masz takie oczy podkrążone?
Bo wczoraj byłam na pielgrzymce.
Co byłaś? Ty zawsze jak się spóźnisz albo coś, to mówisz, że na pielgrzymce byłaś. Tylu pielgrzymek nie ma. Co tydzień na pielgrzymce jesteś? Ja pierdzielę, Marysia.
Patrzcie, jeszcze raz.
No Jezu, jaka to jest... Marta, no daj sobie spokój.
Tu jest trener. Tu jest trener. To chyba będzie żart za każdym razem, jak będziemy tutaj jechać.
Flat white mała. No naprawdę zabawne, nie? Siebie nagraj.
Uuu, kolejne wydanie z salonu fryzjerskiego Wery.
Tak, dzień dobry, zapraszamy.
Kolejne stanowisko pracy. Jaka fryzurka tym razem, Weronika? Opowiadaj.
No, Kinia klasycznie, dwa warkocze, ale dawno nie było, nie Kinia? Kiedy ostatni raz?
No, dawno nie było.
Bokserski warkocz.
Na zakończenie sezonu było, to
Tak.
No właśnie.
dzisiaj Kinia.
Dlatego mnie wywalili z kolejki po to, żeby ona była, no.
No bo Kinia do mnie napisała rano, czy mogę jej zrobić włosy, a Ola myśli, że ma abonament i że nie trzeba się zapłacić.
Skandal. O, widzisz?
A Marysia też napisała.
Ale Marysia tydzień temu nie napisała i stwierdziła, że przecież Marysia to się czesze często, więc ona mu nie musi pisać.
No bo ty to masz tak, że jak ci się coś przypomni, to wtedy.
I ona była w kolejce.
Ty nie masz tak regularnie, tak jak Giulietta. Giulia ma abonament. Kinia pisze, Marysia mówi, a ty dzień meczowy, ej!
A ja mam na razie
Robimy włosy.
ten okres premium darmowy.
Drama, ale? Tak, no.
No bo ja iPhone ja
Nie taka jak u was.
O, no dokładnie.
Nasz luzik. Pokaż, pokaż, jak ci nie wyszło. <laughs> No dobra, pokaż tą anomalię, Ola.
Całe życie mi nagraj, bo mnie wychodzi. <laughs> Bęk. I co mam teraz otworzyć? O.
No właśnie tak.
Delicious.
Kochani, jest 6 minut po północy, jedziemy do Konina.
A ja ten zegar to cały czas jest tak 0, 0, 0.
Pan go przestawia, wiesz?
Co?
Pan go przestawiał.
I jest jeszcze pierwsza, druga dochodzi. Pierwsza, druga. I potem znowu się cofa do zera.
Nie, jest 6 minut po północy.
A, jak wyjeżdżaliśmy, to pan go przestawił, a nie wiem.
6 minut po północy.
Marysia, zostajesz szybko? To robimy?
Znowu salon fryzjerski.
No hajs się musi zgadzać. O co ci chodzi?
Mówiłaś, że jeszcze firmy nie otworzyłaś.
No ale to dla was taka informacja.
A. One wyszły na zewnątrz, żeby przedziałek zrobić. Jakby nie mogły tego zrobić wewnątrz. Mi by się już to znudziło, robienie tych fryzur.
Idzie ziemniaczek. Dzień dobry.
Witam.
Wera, nie znudziło ci się robienie tych fryzur?
Słucham. No może, ale chociaż będziecie ładnie wyglądały.
A weźmiesz kolana w drugą stronę, Wera? Gdzie?
No dobra.
Co nie dogracie, to dowyglądacie, tak? Bardziej dowyglądacie.
A, czyli to ładnie wygląda, tak?
O, z tym bym nie przesadzał. Z tym do wyglądaniem bym nie przesadzał.
A wiadomo, niektórzy tylko, ale no.
Naprawdę bym nie przesadzał.
Dziewczynki biorą torby, a my z Borkiem bez torebki. Smuteczek. O, a ta znowu ty przyjechała, żeby spać.
Masuj mi łydki.
Nie.
W końcu łóżko prześpię się. Nie mogłam się przespać.
A to w domu nie masz?
Słucham?
W domu nie masz łóżka.
Nie, ale nie mogłam się przespać w autobusie. Znaczy w busie.
Czemu?
Nie wiem, jakoś nie mogłam zasnąć, niewygodnie mi było.
No powiem wam, że naprawdę dziwnie, bo powtórzę się, ale pierwszy raz jestem na meczu naszym, nie jako zawodniczka i trochę nie wiem, co mam ze sobą zrobić. I przenosimy się już parę dni dalej. Jak widać, z moją szczęką jest już dużo lepiej. Jestem gotowa do gry w następnym meczu. Już nawet trenowałam. A teraz czas na omówienie meczu z Medykiem 2 Konin. No, pewnie zauważyliście, że nie ma obrazków pomeczowych z szatni, no bo niestety ten mecz nie wyszedł nam tak, jak chciałyśmy, jak planowałyśmy. Od początku Medyk nas, no nie oszukujmy się, zdominował. Dziewczyny z Konina stworzyły kilka dobrych sytuacji, a jedną z nich nawet im wprost podarowałyśmy. Na szczęście tej sytuacji nie wykorzystały.
Ale tutaj to było tylko odwlekanie tego, nazwijmy to, wyroku. I to medyczki jako pierwsze wyszły na prowadzenie.
Wyżej, wyżej, pomyli się, tak?
Nam jeszcze w pierwszej połowie udało się wyrównać. Maja zebrała długą piłkę i idealnie wrzuciła na głowę do wbiegającej Oli. Ola takich sytuacji nie marnuje, więc było 1-1. No i jak wydawało się, że zyskamy troszkę tej pewności siebie, no to medyczki odpowiedziały drugą bramką. Tutaj, podobnie jak przy pierwszej, mogłyśmy się dużo lepiej zachować, ale jest jak jest. Na sam koniec pierwszej połowy miałyśmy jeszcze swoją dogodną sytuację. Piłka trafiła tylko w obramowanie bramki, a więc na przerwę schodziłyśmy, przegrywając 1-2. Myślałam, że po przerwie może się troszkę ogarniemy, nadgonimy, znowu wyrównamy, no ale tak się nie stało. Próbowałyśmy, medyk też próbował. Nam się nie powiodło, medykowi się powiodło. Ponownie tego, jak ta bramka padła, to aż mi się nie chce komentować, no bo sami widzicie, jest jak jest. Przegrywamy pojedynek. Zawodniczka gospodarzy bardzo sprytnie popycha Klaudię na tyle, żeby ją wytrącić z rytmu biegu. Bardzo dobra kontra wyprowadzona przez tutaj zawodniczkę medyka, która dogrywa do swojej koleżanki, a ta nam strzela na 3-1. I sytuacja robi się ciężka, ale piłka nożna nie takie comebacki widziała, także szukamy tej kontaktowej bramki. Nieco pomaga nam to, że zawodniczka medyka ogląda drugą żółtą, czyli w konsekwencji czerwoną kartkę. Gramy w przewadze, ale medyk się bardzo dobrze broni i jeszcze nas kontruje. Na szczęście z tych kłopotów chwilowych nam się udaje wybrnąć. I nadzieję daje nam jeszcze Maria, która, no sami zobaczcie, mija kilka przeciwniczek, strzela na 3-2 albo z naszej perspektywy 2-3.
Tak wolno, do obrony. No widzisz?
No i szukamy, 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 ale niestety więcej bramek w tym meczu już nie padło.
Ona mieszka na 11 listopada.
Po ostatnim gwizdku obie strony padają wycieńczone na murawę, ale wynik korzystniejszy dla gospodyń. Medyk wygrywa 3-2. Oczywiście łatwo mi się komentuje z perspektywy tej, która nie gra, tylko patrzy z boku, ale troszkę nam brakuje takiej walki siłowej. Obawiam się, że troszkę w tym momencie charakteru i po prostu musimy przeskoczyć pewien poziom, musi nam się troszkę w głowach poprzestawiać. Uważam, że mamy dobrą drużynę, mamy duże umiejętności, tylko jeszcze trzeba potrafić to sprzedać. Do tej pory to nie wychodzi, ale jesteśmy w środku ligi, więc okazja na to już za chwilę. Teraz jedziemy do Pułtuska na mecz z Beniaminkiem Fuksem Pułtusk. Chyba wiemy, czego się spodziewać, co musimy zneutralizować, na co uważać, a co same zrobić z przodu, żeby ten mecz wygrać. Teraz tylko kwestia wykonania. Za to trzymajcie kciuki. A w tym filmie to by było na tyle. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się Wam podobał. Zasubskrybujcie może ten kanał, jeżeli chcecie więcej vlogów z meczów. I tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!